No. A ja się nie ruszą, kuźwa, jak ja nie lubię, wiedzą o mnie dobrze i nie ruszą się, no.
Jeszcze cię snajper w plecy strzeli.
Jeśli tu wygrasz, to wrócisz do służby na froncie.
O. Jeszcze cię snajper strzeli.
Jeśli przegrasz, to pożegnasz się z misją.
Jeszcze mnie strzelił bez kitu.
Czas zawalczyć o wolność, żołnierzu.
Ale dobry był ten typ, wam powiem, ten snajper tam na górze, kurde.
A! Mierno to.
Nad szpitalem, nad szpitalem, nad szpitalem, nad szpitalem, nad szpitalem, lecę mu na łeb.
Nie. Dawaj, leć. No leć.
Ja i tak tam lecę.
Zbliża się chmura gazu. Bezpieczna strefa przeniesiona.
Leć.
W ogóle to poza strefą ci wyjebało.
Za placement.
Nie, wywaliło go jeszcze, jak strefa tu była.
Tak?
Dawaj, wykończenie robisz temu snajperowi.
Co po No za Temek to.
Walą tam, walą tam, widzisz?
Czekaj.
Kładź się, kładź się, kładź, kładź.
Tak, muszę to zapisać.
Kurwa.
Bierz grała, bierz grała.
Alt Z.
Mamy tu średnią.